Cześć, z tej strony Mateusz, witam w serwisowni Centrum Rowerowego. Dzisiaj temat pompek. Zanim o samych pompkach, zacznijmy od podstaw, czyli zaworki. Zaworków są trzy. Samochodowy, Presta i Dunlop. To jest taki stary zaworek, jest na tyle stary, już powoli zapomniany, że tylko o nim wspomnę, a nie będę go pokazywał. Przy zaworze samochodowym mamy w środku, w środku jest taki mały zaworek i do niego jest taki specjalny kluczyk. Tu w środeczku. Żeby go spuścić, wystarczy tam kliknąć. Jak w samochodzie, jak nie wiecie, jak to działa, spytajcie ojca, on wam wyjaśni. Przy zaworze Presta jest taka końcóweczka, którą trzeba odkręcić, kliknąć i dopiero wtedy, jak to jest luźne, to można pompować. Trzeba o tym pamiętać, bo inaczej nie napompujecie. Ważna rzecz, przy tych lepszych zaworkach Presta ta część jest wyjmowalna, ale o tym raczej przy systemach typu tubeless. Przejdźmy do pompek. Jak widzicie, pompek mam trzy takie podręczne, dwie takie stojące. Każda działa. Taka wystarczy, wystarczy. Ale się naprawdę trzeba czasami napompować, żeby takie koło po zimie przywrócić do formy. Taką dużą pompką napompujecie dużo szybciej i do precyzyjnych wartości, bo takie pompki bardzo często mają manometr, czyli taki zegarek, który Wam pokazuje, ile jest ciśnienia w dętce. Także można wybrać taką dużą stojącą albo takie małe. Czym one się różnią? Ta cieniutka jest do szosy, do roweru szosowego, do opony, która potrzebuje dużego ciśnienia, między osiem a dziesięć, nawet do jedenastu barów. Z bajerów, nie dość, że jest fajna, lekka, pod dużym ciśnieniem pompuje, to jeszcze tu ma wężyk, którym wszędzie dojdziemy. I ona również jest uniwersalna do zaworu samochodowego i do zaworu Presta. Poza tym tutaj jest kluczyk do Presty właśnie. Kluczyk, którym odkręcimy ten zaworek z naszego wentyla. Może mało przydatna rzecz, ale jak ktoś chce uzupełnić uszczelniacz na przykład, można go też wlać do dętki, to taki kluczyk uratuje mu życie. Crank Brothers. Crank Brothers jest spoko, bo nie dość, że jest ładny jest. Jest bardzo ładny. To tutaj ma regulację. Albo, albo pompujemy pod dużym ciśnieniem, czyli od czterdziestu do stu P S I, do ośmiu barów, albo do czterdziestu P S I, ale dużą ilością powietrza. Bardzo uniwersalna pompka do M T B albo do gravela, albo do miasta.
Prawda jest taka, że jeżeli dużo jeździcie na rowerze, to to jest must have. Taką pompkę trzeba mieć, bo to w moment napompujesz, lecisz na rower. A jeżeli już jeździsz na tym rowerze i jeździsz na tym rowerze, to prawdopodobnie złapiesz kapcia. I to też jest must have. Także warto mieć dwie pompki. Jedną w domu, drugą na mieście. Na szczęście taką pompkę wkłada się w uchwyt, mocuje się ją pod koszykiem na bidon i nawet jej nie poczujesz. To tyle w temacie pompek. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie. Albo zerknijcie na nasze inne filmy, bo część tych rzeczy, o których wspomniałem, już rozwinęliśmy w dłuższych filmach. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie suba, oglądajcie inne filmy i dajcie znać, co chcielibyście jeszcze obejrzeć na naszym kanale. Dzięki, pozdrawiam, do zobaczenia.